Milknąc rosnę. Usiadłem przed jutrem tak cicho, a nieme myśli na drugi brzeg tratwą zszytą włosami płyną, tratwą z wciąż jeszcze żywych drzew. Już mi się w ciszy nie nudzi. Porówno wiosna, lato, jesień. Tak dobrze mi tutaj wśród ludzi. Milczące echo moje niesie. Przed siebie patrzę kolorowo, a tyle jeszcze pragnę zgłębić. Rosnę. Wszystkim tu daję słowo. Wzniosę się zaraz ponad księżyc. Witold Tylkowski, czytała Anita Kopańska.